Jak widać, jest totalnie, totalna ciemnica już. Byłem znowu na rykowisku. Wracam już powoli, spieszę się, bo już jest cholernie ciemno. Zaraz pewnie trafią się jakieś dziki czy cholera wie co. A wolałbym nie. No ale oczywiście farcik Adasia, czyli zrzucik. No, czujecie to? Szóstaczek. Świeżyna. Dosłownie. Taki oto cyk. No po prostu nie wierzę. Mam niebywałe szczęście. No, no nie wiem, co mam powiedzieć. Sezon zrzutowy się dla mnie w ogóle nie skończył. Sezon zrzutowy w ogóle się dla mnie nie skończył. Trochę się podświetliłem aparatem. No, fajnie, fajnie. Kolejne wyjście z domu, kolejny, kolejny zrzut. No tym razem mówię, totalna, totalna ciemnota. Yy, mam też yy, nową zabawkę, dzisiaj testowałem. No super efekt, naprawdę. Pogadałem trochę z jeleniami. No co, do następnego razu. Myślę, że niedługo się wybiorę, może w piątek, a jak nie, to e, dopiero sobota rano, wieczór, e, no i niedziela rano, wieczór. No i zobaczymy, może w końcu uda się to wymarzone zdjęcie złapać, ewentualnie jakiś filmik, a jeżeli nie, no to życzcie mi takich oto niespodzianek chociażby. Pozdrawiam.